Dobra, siema, jesteśmy dalej, witam w tych pięknych dźwiękach.
Sins bound up in all depths of God
Trochę słaby odzew był tamtego odcinka, więc nie wiem, czy będę kontynuował to.
wailing.
A zobaczymy z tym, jak wyjdzie.
There's pain and there's blood, but it is joyous all, for we are in the sorrows of
Tutaj są przepiękne dźwięki.
From this arbor is the place of the breaking forth
Okej. Okay. Jesteśmy bólem rodzącą kobietą, to miejsce narodzin tak piekielnych dzieci, ale teraz jest szansa na coś.
but also salvation. God is great and not is his power.
Czekajcie.
Power
No nie wiem, na ile to dać w sumie.
will redeem
Mam nadzieję, że jest git.
not his
Jeśli nie, to będzie trochę lipa. No nie chcę tego drugi raz nagrywać.
glory forever.
Okej. Zamknięte, Bogu dzięki.
Bound up in all
A mam wrażenie, że chyba nie tutaj. Mam wrażenie, że tutaj też byłem.
the children of hell, but also
Gdzie ja kurwa jestem?
great and not is his power.
To jest jakaś w ogóle wioska popierdolonych ludzi.
Power of the grave, none will redeem it.
Te dźwięki mnie wkurwiają, takie.
But even redemption cannot be hid. Go in the crimson glory.
To ta sobie pieprzy, to niech sobie pieprzy.
Rejoice, revel in the ecstasy of war.
My idziemy dalej. O! Czy musimy się tu chować?
Sins of
Chyba nie, chyba nie.
God come do.
Z tego domu dobiegają dźwięki. Nie wiem, czy ja tam chcę iść. Jasne, że tak.
Are in the sorrows of travailing. This arbor is the place
Oho, ho. Czuję, czuję się teraz zagrożony. Mm, ale dobra, sprawdzamy. Okej, jest git. O! Zamykaj! O! O! O kurwa, to ona tutaj jest. O kurwa. Oh my goodness. No tutaj się trochę błąkałem ten, więc trochę to przyspieszyłem. Mhm. Tutaj przyjechałeś. Nie tutaj? Byłem? Byłem, nie? Byłem, nie wiem, tam jeszcze. Kurwa, nie wiem. Jezus! Może to ja, czemu? Co się?
till the day.
O! O, o, ty szmato. O Jezu. O Boże. Się straszyłem.
Gdzie ja mam iść? Tutaj. Okej.
That's gotta be it.
To musi być to, jeśli uda mi się znaleźć drogę powrotną do windy.
If I can find my way back to the elevator.
Ale ciągniemy tam. Easy. O! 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 O Jezus, kurwa mać. O kurwa. Dobra, teraz do windy trzeba zaduptać. Skacz, skacz, skacz. Skacz tam! O Boże.
Rejoice.
Co na pieprz.
Revel in the ecstasy of the Lord. The sins of Zion are bound up and all debts to God come due.
Teraz, żebyś się nie bał, to będę z tobą tu siedzieć.
There's wailing,
Tak?
Co ona robi?
there's pain, there's blood, but it is joyous all, for we are in the sorrows of a travailing woman.
Nie mam pojęcia, ale to nie jest gra dla moich dzieci. A! Nie wiem, ludzie, nie czytaj tego, to są brednie.
And this arbor is a place of breaking forth of yes, the children of hell.
Oh shit. Oh shit. O Boże. O! Gdzie on biegnie? Rudzia, już idziesz? Miałaś, miałaś ze mną trzymać sztamę.
Ale ja idę po picie.
Aha, tak ci się spodobało? Na oko knota to on! O Boże! O Boże! O Boże! O kur... Kurwa! O Jezus Maria, uciekaj! O kur...
Co?
O Boże, biegnie za mną! O Jezu, uciekaj! Szybko!
Uciekam!
O Jezu. O Jezu. O Boże. Gościu!
Lepsze.
Serce, serce bije.
No serce bije, baterii nie ma.
Jeszcze ta baba, która
Jessica.
Nie ma to jak horror z dzieciakami. <laughs> Rudzia, to... To jest za straszna gra. Nie oglądaj tego.
spokojnie siedzę tu specjalnie
Dzięki, dzięki, ale...
dla ciebie.
Nie wiem, o co chodzi, ale jestem.
Nie, chyba się nie problem. Ktoś nie Tak, tak, tak. Budzę, muszę dalej. Jak? Kurwa, o nie, o Jezu. Sam to dzień. O Jezu, nie. Nie gdzieś. No tutaj jakby. No nie mogę. Ale jak wejść? Może się nie wiem. Tak. O, no tak, to gdzie on znajdę? Jak to pozamykane. Może ty... O Jezu! O Jezu! To jest! To jest! Nie wiem.
Od samego początku chodziło, żeby wlazł do studni.
Nie, właściwie to ja nie wiem, gdzie ja idę teraz. Tędy trzeba iść. Proszę, Blake. No to jest najgorsze, co mogą mi dać.
W ogóle...
O! O! O!
Po, po co tam poszło?
Nie wiem, on jest porą... On jest chorym człowiekiem. O Boże. Dalej ta klasa?
No to właśnie.
O!
Jak trzymasz trzy, do
Nie! Ej, coraz gorsza jest ta gra.
trzy jest najgorsze.
O! O! O kurde! Boisz się? Ja też. Ja też się boję.
Nie wygląda najgorsze.
Te, tak powiedział nasz kolega. No i doszedłem do tego miejsca, nie wiem gdzie dalej. Jak ktoś ogarnia tą gierkę i wie co dalej, to może dać znać w komentarzach.